My zdecydowanie uderzamy w tych wyborców, którzy są zmęczeni tym dualizmem politycznym, bo prawny dualizm, tak jak powiedziałam, to jest już jedna wielka anarchia w instytucjach państwowych, ale w polityce rzeczywiście mamy dualizm, cały czas mamy podział między Platformę a Prawo i Sprawiedliwość i partie, które gdzieś tam są przybudówkami tych największych organizacji politycznych, a my chcemy, by wyborcy, którzy są zmęczeni tą ciągłą wojenką polsko-polską, tym dualizmem politycznym, spojrzeli na nas i w nas znaleźli alternatywę jako partii politycznej, która chce działać propaństwowo, bo mimo tego, że wśród naszy, wśród Konfederacji, wśród konfederatów może tak, są ugrupowania czy ludzie o takim, o poglądach mocno wolnorynkowych, liberalnych, niekiedy libertariańskich, no to jednak chcemy, by państwo funkcjonowało dobrze, sprawnie, służyło obywatelom i mamy nadzieję, że, że ludzie również spojrzą na nas w ten sposób.
Na koniec jeszcze wątek dotyczący kampanii samorządowej europejskiej. Jakie są cele, cele Konfederacji w, w tym roku? Bo też później oczywiście będzie prekampania prezydencka, ale skupmy się na razie na tych dwóch, dwóch kampaniach, czyli to, co, jaki jest, w jakim miejscu chciałaby być Konfederacja w, w pierwszego lipca tego, tego roku po wyborach samorządowych i po wyborach europejskich.
No myślę, że idealnym scenariuszem byłaby sytuacja, w której mamy kilku prezydentów w miastach, mamy przedstawicieli w Radzie Miejskiej, mamy przedstawicieli w sejmikach wojewódzkich i mamy przedstawicieli w Europarlamencie. No ale też patrząc realnie, panie redaktorze, to będą bardzo trudne wybory, szczególnie wybory samorządowe, bo wybory samorządowe wymagają zaangażowania tysięcy osób, to już nie są setki osób, to są tysiące osób, a też mamy świadomość tego, że to, o czym mówiliśmy nawet w dzisiejszej rozmowie, ten dualizm polityczny będzie jeszcze mocniej ścierał się w wyborach samorządowych z tego względu, że jeżeli udało się nowej koalicji odbić władzę Prawu i Sprawiedliwości, to również taka tendencja będzie w samorządach i będzie zaciekła walka o to, by, by odbić samorządy ze strony Prawa i Sprawiedliwości po stronie koalicji rządzącej, no a po stronie Prawa i Sprawiedliwości być może będzie walka o to, by utrzymać swoje samorządy, ale też odbić te, które należą do Platformy Obywatelskiej czy, czy partii, partii współpracujących z Platformą Obywatelską, więc my po raz kolejny będziemy tym klinem, który będzie zwracał uwagę być może na zupełnie inne rzeczy, na zupełnie inny sposób funkcjonowania samorządów i będziemy starali się, by Polacy w tych małych ojczyznach po prostu mieli wybór inny niż między dżumą a cholerą.